Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Need for Speed Underground dwa i kontynuujemy sobie serię. Jadę teraz na jakiś tam wyścig, co tu jest w pobliżu. Niedaleko miejsca, gdzie w poprzednim odcinku skończyliśmy. I zobaczymy, co tam nas czeka ciekawego. Czy coś trudnego, czy może coś łatwego. Yy, muszę się jakoś tak wprawić, bo coś teraz nie mogę. Dobra, już opanowałem <laughs> ręce. To możemy sobie już tu sprawnie pojechać do tego pierwszego. Zapomniałem, co to jest ten. No i to jedno jest U R L, albo jakiś sprint, albo tor, albo U R L, a jedno drift. <laughs> Tylko nie wiem, które to jest które. Chyba że drag to jest to niebieskie. Czy tu nie ma miejsca nawet na draga, to, to nie wiem w sumie, <laughs> zaraz się okaże. Bo ja nie pamiętam tych kolorków. Nie wiem, po co gościu tutaj się tak ze mną popychasz. Serio drag? Gdzie tu jest miejsce na drag? Lol. A jest coś. Dobra, akceptuj. Nie jest jakiś najdroższy, więc... No, to teraz tym autem to już leciutko idzie. Oho, nieciekawie się robi. Aha, zniszczony, no nic. W sumie auto na niewiele zwo- zwolniło, ale... A moje auto szybko przyspiesza. Szczególnie jak machnę perfekcyjną zmianę. No, ten już nitro użył. To dobrze, ja się cieszę. Perfekcyjna zmiana. Teraz sobie pojadę tutaj dołem. Ile, ile jeszcze mi zostało do końca? Ojejku. Aha, przed metą żem się rozwalił, super. E, od nowa. No ten jeden mi tutaj pod koniec wyjeżdża i chciałbym jakoś temu przeciwdziałać. Musiałbym mu tu jakoś drogę zajechać, żeby on się tutaj zniechęcił do wyprzedzania mnie. Dobra, ledwo daję radę.
Pojadę sobie tędy. Tu nawet dobrze szło mi przed chwilą, tędy jak jechałem. Dobra, jest, pierwszy. No, niewiele, ale jest. <laughs> Reputacji zero. No, dziękuję. No nic, wciśniemy kolejny wyścig. Żeby jak najwięcej w tym odcinku przejechać, kariery zrobić. Będzie taki bardziej, najbardziej taki yy, mięsisty odcinek. Ale jednocześnie nie będzie najdłuższy. Więc po prostu najbardziej produktywnie jak tylko się da, wykorzystam czas antenowy. <laughs> Czas antenowy, fajne, fajnie to brzmi. Przy let's playu czas antenowy. To jest dr- drift. Co? Drift? Drift! cztery kilometry. Wow! Tu mam progi punktów i ja mam... Jeszcze nie mówcie, że ja nie mam ram, ram czasowych. O kurczę. Lul, ja tu mam po prostu przejechać to na drifcie. Aha. Ale fajne. Tylko że tu są te. Dobra, damy sobie od nowa, bo już zakumałem, o co chodzi, to... Jakby się teraz auto z napędem na tył przydało, masakra. Już jest dziesięć tysięcy. Wypasiony drift. Nie zawadź, nie zawadź, debilu. Stój, stój z tym driftem. <laughs> Dlaczego się ciągnął do dwudziestu tysięcy? O, wiedziałem. O, ten co poszedł <laughs> do góry. Tu jest na lajcie do zdobycia pierwsze miejsce, tylko że coś... A dobra, siadło. <laughs> W ostatniej chwili, na ostatnim zakręcie weszło do pięćdziesięciu trzech. No i git. Tak, takie wyścig mi się podoba. O, okładka do hot... Y, jeden z moich ludzi właśnie dzwonił. W mieście jest fotograf. Dobra, jak zwykle, w mieście jest fotograf, masz do niego jechać. Gdzie on jest? Daleko? O, w mieście, tamtym mieście. To nie, to tam nie jadę.
Hot four scouting for their next hero.
Okej, to ja jadę na te, tamte wyścigi tam dalej.
Bring it home and score their cover.
No i okej, już jesteśmy prawie na miejscu. Jestem zaraz przed y, trasą. Co tu jest? Jakiś tor chyba. Albo sprint. Sprint. Okej, też dość długi. Ojejku. Dobra, wchodzę. Co mi tam?
Po to się gra, żeby coś grać i wygrywać. O, palenie gumy, tam ci już od razu na nitro na początku na, do przodu poszli. Ale to zaraz zejdą z tej pierwszej pozycji. No może nie w ten sposób, ale... <laughs> To było beznadziejne. Ja sobie to szybko jeszcze od nowa, póki jest początek, żeby już z takim startem nie, nie być. Jaki dźwięk teraz tego silnika jest po tej dodaniu tej części. O! Jaki to jest mściciel. Będzie mnie teraz spychał na chama. Okej, teraz sobie przyhamowałem i nie wjechałem w to coś. Okej, i mamy pierwszą pozycję. Teraz tylko to utrzymać i pilnować, żeby... No, to, to samo ten, co bym powiedział, ale chodziło mi o to, żeby przepilnować, żeby ktoś mi tutaj nosa nie wystawiał. Zawsze lepiej się przed nimi, przed tymi słupkami zmieścić, ale coś mi nie zawsze to wychodzi. Trasa nie jest taka bardzo skomplikowana, to w miarę szybko to pójdzie. W tym odcinku już tak postaram się wyeliminować takie nudne zwiedzanie miasta, czy zwiedzanie, jechanie od wyścigu do wyścigu. E, wcześniej tego nie robiłem, bo yy, przy po... nie chciało mi się tam przeglądać tego całego materiału i wyszukiwać tam co jak gdzie wygląda i co gdzie robiłem i przypominać sobie, czy to coś tam mówiłem ciekawego, czy ten, i później i oglądać to, żeby to wiedzieć. I teraz po prostu sobie nic nie mówię w momencie, gdy przejeżdżam przez coś. I w ten sposób będziecie mieć taką głównie grę yy, w postaci wyścigów, a nie jakichś tam takich niepotrzebnych przejażdżek, z których nic nie wynika. Sposób... <laughs> Zamiast ten, więcej popracować nad obróbką, to ja sobie ułatwiam życie, żeby bez pracy i tak osiągnąć ten sam efekt. Nieźle. <laughs> Ale trzeba sobie jakoś radzić. Okej, gdzie ja skręcę? Blokować ich! Dobra, walno we mnie. <laughs> Jest mój. No, kolejny gdzieś tu z prawej. Próbował wyjść. Dobrze mieć słuchawki stereo. W tych czasach jeszcze są jakieś słuchawki mono sprzedawane? Ciekawe. Możliwe, że są jakieś za złotówkę do ten, do telefonów sprzedawane mono jakieś na jacka, ale to też wątpię, żeby tak było.
A dawniej, jak byłem mały, to jeszcze nie było to takie strasznie ten, coś takiego nieznanego mono. To było do, do, częste dość. Szczególnie przy tych tanich takich. Dobra, trzeba sobie czasu na ten czasówkę lepszą zrobić. Ile reputacji? dwieście. No może nie tyle, co mógłbym zdobyć, tylko tyle, co zdobyłem. <laughs> Logic. Yy, ale nie najgorzej. Dobra, jedziemy teraz na ten kolejny tutaj wyścig za rogiem. On jest na jakimś placu. Co to jest, drift? Tu się wjeżdża. To jest jakaś posesja? Czy co? Nie, parking jakiś. No parking. Jeszcze hajs po drodze. Drift? Drift! Wow, fajny. Dużo zakrętów. Ciekawe, czy będzie trudno. Dobrze, że zderzenie mi o, ni o nich nie psuje driftu. Ło, jakie odcięcie było fajne na dwójce. Ajajajaj, spoprałem to. Tu można świetnego drifta zrobić, jak się zacznie dobrze. Okej. Jakie tutaj takie malutkie drift. Jejku, ja mam tylko trzynaście tysięcy, tamten już ma tyle. Nie, to to już nie ma sensu. Masakra, co oni tu wyprawiają. Gość i tak ma więcej ode mnie. Wow, teraz mi to wskoczyło, ale i tak jakoś coś kiepsko. Może wyczuję sobie teraz trasę na tym wyścigu. Tak będę jechał, żeby... Chociaż jeszcze mam szansę wygrać. Ajajaj. Nie no, to z jedynki nie będę robił ten drifta. Kurczę, znowu w takim głupim miejscu. A to ten już mi tak w punktach uciekł, że już mogę się po tyłku poskrobać. Tu też prędkość trzeba mieć, żeby to naliczało więcej.
Najlepiej nie tracić dużo prędkości. Tu zawadza oczywiście. Trzeci jestem. Jaka... Ojejku, ten osiemdziesiąt, jeszcze raz. Cienko. A udawało mi się przez chwilę utrzymać. Trzeba by ich jakoś tu powypychać. Który to jest ten, co jest ten pierwszy? To, to z takim początkiem to ja nie wiem, co się ten... Mam już na pierwszą pozycję punkty, ale przywalę na końcu. Ej, on mnie zepchnął, to się nie liczy. Więc to wszystkich poza... pospycham. Okej, mnożnik się załapał. No nie, czternaście tysięcy, serio. Aha, to mnożnik robię dużym driftem. I tak przegrywam. To jest ciekawe. Dobra, chyba jestem drugi. To git. Teraz się tu jeszcze tylko dorwać na pozycję y, pierwszą. O, auto się zepsuło. A jestem pierwszy. Tylko czy ja zdążę teraz w tym czasie, co trzeba dojechać na metę? Bo w punktach sobie już zrobiłem wygraną. Teraz muszę jeszcze tylko zdążyć tam dojechać w razie czego. Dobra, ostatnie okrążenie. Jadę sam, oni już chyba zaraz będą przy mecie. No, to teraz ładnie punktów natrzepałem. Wow, nieźle. Maksimum mnożnik. Co szybciej, ja tu drifty robię.
To reputacji powinno teraz pójść nieźle. <laughs> sto osiemnaście tysięcy. <laughs> Nieźle. To nie sześćdziesiąt osiem. No, full reputacja. No to git. Ile mam czasu jeszcze? Jeszcze mogę ten jeden wyścig machnąć. No. Zawrócimy tam do niego. A co to nowe coś? Kolor końcówki wydechu, zawieszenie. No dobra, to będzie trzeba za niedługo to się zabrać za to i coś tam pokup-, pokupić tych rzeczy dziwnych. Teraz jedziemy jeszcze na ten fioletowe coś. To jest zaraz tutaj za rogiem też. W sumie jakby to było G T A, to bym sobie tam przeszedł przez łąkę. Znaczy przez tą górkę. A że jesteśmy w Need for Speedzie, to trzeba tam dojechać. Co to jest przy drodze? Nie, już myślałem. Okej, to jest tor. cztery kilometry. Okrążenia czy okrążenia? Kurde. Ło, goście co poszli. No, ładne auto mają. Pod względem koloru. Bo tak poza tym to chyba nie, nie za dobre. Albo kierowcy tacy. <laughs> Gość w ogóle już wypadł od razu po tym delikatnym uderzeniu. No dobra, to teraz to już pójdzie z górki w miarę. <laughs> Z górki no właśnie jadę, ale teraz będę trochę, trochę będę miał pod górkę. Ale jak jest pod górkę, to później też musi być z górki. No i to tak tutaj, no teraz znowu pod górkę uderzyłem. O, wysoka ta górka. Ponownie pod górkę, nadal pod górkę. Ło, to później będę zjeżdżał i zjeżdżał z tej górki. Serio? Jeszcze? Wyżej? Bo to auto mi się męczy strasznie tak pod górkę. Ciekawe, ile ono ma teraz koni. Musiałbym się tutaj pobawić na tych dostosowywaniu ściągów i tam zobaczyć. No, ale ja tam nie chcę kombinować. Chociaż pewnie dla niektórych to musi być najlepsza zabawa właśnie, takie ustawianie tego auta i to wszystko. Przestawianie napęd, przełożenia i ten siły napędu czy coś tam, jakieś takie różne rzeczy. Twardość zawieszenia, siła hamulców i takie tam bajery. Ale mnie to jakoś tak nie, nie ciągnie, bo się za bardzo nie znam. Zresztą na takich, jak nie, na takich grze jak Need for Speed to tak się średnio chce mi tym bawić. W jakichś takich coś, yy, wyścigach takich, yy, no, cross raili, z tego typu coś jak Expand Rally, Colin, Dirt.
W takich gierkach to się fajnie takimi rzeczami bawi, bo to widać później strasznie. I nie da się tam nie, w niektórych przypadkach nawet wygrać wyścigu bez poprzestawiania trochę w aucie. Oczywiście na lepsze poprzestawiania. Może nie tyle na lepsze, co dostosować do trasy. I do własnych predyspozycji. O, to już chyba, no tak, to jest na me-, o, teraz z górki będzie cały czas. Tyle, żebym pod górkę jechał, to teraz z górki by się przydało. Elegancko. Trochę już sobie przewagę zrobiłem, przynajmniej te trzy sekundy. Jakąś przewagę muszę mieć, żeby później łyso nie wyjść. No. Prawie, nie, prawie bym zawadził, ale nie zawadziłem. Jak ja po wewnętrznej teraz te zakręty biorę, o proszę ja ciebie, no. Wow! Coś świetnego. Tylko szkoda, że ta przewaga się zmniejszyła, o, o dziwo, przez to. Nie, może nie przez to, tylko w tym momencie, gdy, gdy tak się staram. Dobra, uderzamy. <laughs> Ale nie, to już by się przydało coś. O, trochę mi za bardzo zarzuciło autem. Po błocie też chyba wolniej przyspiesza auto, więc też się tak nie opłaca jeździć. Jejku, jak ono tutaj uciekło. Zaraz mi wyminie. Nie, nie wyminie. Albo i wyminie. A, dwóch? Jak oni tu jadą? Nie, no normalnie. I za, zaraz ich tak ich wezmę. Szkoda, że nie ma tutaj procent ukończenia poszczególnych okrążeń na takich długich trasach. O kurczę, myślałem, że nie zawadzę. Okej, jeden mi tu z przodu został. Jakoś go zaraz może dogonię. Nie będzie lekko, ale jakoś muszę. Za dużo już trasy jest przejechane, żeby to teraz zepsuć. Okej, w ostatniej chwili go w sumie wziąłem. Czy może jeszcze nie tak w ostatniej, bo jeszcze tu jestem w stanie stracić tę pozycję. Ale na reputację nie mam co liczyć, już wiem o tym.
Dobra, jestem pierwszy. No ale no tak ledwo, ledwo, kiepsko to wyszło. pięć minut aż wyścig, niezły, nieźle. No, to mamy zrobione trzy wyścigi, trzy, pięć chyba wyścigów w tym odcinku. Także dwa procent żeśmy podbili, nieźle. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia w kolejnym wyścigu? <laughs> W kolejnym odcinku.